No, jak mi pozwalają grać goście.
A. Dobrze go zatrzymał. Dobrze.
Jeżeli u siebie traci się trzy bramki, co prawda jedną po stałym fragmencie gry, ale mimo wszystko, no to to nie jest dobrze. No. Na pewno będę musiał sobie przeanalizować nasz mecz, jak oglądnę go jeszcze raz na spokojnie, ale wydaje mi się, że tutaj cały zespół w obronie zagrał słabo, bo takie bramki jak my tracimy, to naprawdę rozdajemy je na prawo i lewo. No, bo pierwsza bramka z dystansu gdzieś z niby niegroźnej sytuacji, druga bramka po rzucie rożnym, trzecia bramka prostopadłe podanie 30-metrowe i napastnik wychodzi sam na sam, także jest nad czym pracować i ubolewam nad tym, no ale musimy nad tym pracować.
Mam nadzieję, że wrócimy do pierwszej ligi, ale jeżeli ta gra dzisiaj wyglądała dobrze, ja mam dzisiaj sporo zastrzeżeń do swoich piłkarzy, muszę przyznać, i to nie jest do końca to, co prezentowaliśmy nawet w grach kontrolnych. Ta gra nasza naprawdę dzisiaj nie wyglądała zbyt dobrze. Ja myślę, że ten zespół stać na jeszcze ciekawszą grę. Z drugiej strony gra się tak, jak przeciwnik pozwala, a muszę przyznać, że Stal naprawdę nie do końca na wiele nam dzisiaj pozwoliła. Tu się zgodzę z trenerem, że absolutnie piłkarzom Stali nie brakowało szybkości, nie brakowało zadziorności. Myślę, że pojedynki 1 na 1 biegowe, jeśli chodzi o waleczność, na pewno Stal nam nie ustępowała. Ja myślę, że tutaj kluczem moim zdaniem był pomysł na to, jak rozmontować zespół Stali. My zdawaliśmy sobie doskonale sprawę, jakimi piłkarzami dysponuje Stal w defensywie i chcieliśmy to bardzo mocno wykorzystać. Stal chciała nas zaatakować, gra u siebie, zagrała bardzo wysoko, bardzo odważnie. W związku z tym za plecami defensorów zrobiło się mnóstwo miejsca i tu nie tacy piłkarze jak grający dzisiaj w Stali nie poradziliby sobie z takimi prostopadłymi podaniami, więc ja zgadzam się w zupełności z trenerem, że był to zespół dwóch równie dobrze przygotowanych zespołów, mogę tak powiedzieć, i równie chcących zwyciężyć. I moim zdaniem był to wyrównany mecz, w którym myśmy strzelili 3 bramki. Tak wyglądało to spotkanie. Mam nadzieję, że spotkanie podobało się kibicom, że tych pojedynków było sporo, że zadziorności też było sporo, piłkarze nie odstawiali nóg, żółte kartki, czerwona kartka. To świadczy o tym, że ten mecz był naprawdę grany na serio i ja myślę, że ta liga będzie tak wyglądała cała.